No i zaczynamy kolejny odcineczek z wielką bitwą na samym starcie. Jesteśmy okrążeni, ponieważ ta armia będzie atakowała nas od tyłu z dwoma generałami. Ta armia będzie nas atakowała od frontu z trzema armiami. Dobra, szybki zapis i rozpoczynamy bitwę. Musimy znaleźć dla nas dogodne miejsce. Od tamtej strony będzie przychodziła armia wroga. Wsparcie armii wroga. Na szczęście z tej strony oni atakują, czyli my się możemy rozstawić tutaj. No, to będzie perfekcyjne miejsce. Tylko jak najdalej. A tutaj się rozstawcie. Teraz tak. Kogo ja chcę puścić, żeby zaatakowali? Na pewno generałowie zaatakują. Plus oni zaatakują.
顽强不屈，
I... A, bo ci mogą wejść. Kurde.
准备就绪，准备好了，做好准备，顽强不屈，
Dobra. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. I bez kuszników.
时机已至，
Pięknie. I teraz kusznicy.
攻守在此，
Dobra, wy się rozstawcie tutaj. Dobra, to dam z tyłu. To dam tutaj. I to rozmieszczę tutaj. Pięknie.
俯 首听命，
Teraz tak, te jednostki mi zostały. No więc oni...
时机已至，
Co oni mogą? Dobra, pięknie. I rozstawicie się tutaj. Żeby było miejsce dla kuszników jeszcze, perfekcyjnie.
装铁弩箭，
Dobra, tu mam jeszcze jednego kusznika. To ich też dam tutaj. Dobra, oni, co oni mogą?
准备好了，
Ściana z włóczni. Pięknie. Oni się tutaj ustawią. Dobra. No i dobra, chyt, zaczynamy. I teraz tak. Oni wszyscy muszą jak najszybciej dobiec tutaj.
No a ci będą strzelać po prostu, no. No i tyle. Bardzo dobrze są rozgrupowani, ułożeni. O, bardzo dobrze są ułożeni. Oni nie będą uciekać. I zaczynamy.
敌人援兵已抵达，
Dobra. Wróg się już pojawił. Dobra, no dawaj, dawaj. I pojawili się i teraz zaczyna się strzelać. No. Pięknie.
我军伏兵已暴露。
Dobra, oni już uciekają.
鼓起勇气，
Bijcie się w tych od razu.
听命！
Co to za jakieś chińskie rozmowy? Dobra, teraz się bijcie w tych.
我受你一击，别打偏了！住嘴！看刀！
Ale ostrzał.
友军遭受攻击，速速前去救援！
Okej, coś tam sobie gadają. Jakieś nieużyteczne w ogóle te. Dobra, walcie od razu tego. Dobra, tu już sobie poradzili, to jednak nie potrzebuję tutaj tych jednostek. O kurde. Zdążę? Chyba tak. Powinienem zdążyć. I plus tych. Dobra. No więc tak. Oni będą wbiegać na dobitkę dla pomocy. Oni tutaj obstawiają boki. No i oni tak samo boki będą ustawiać. Tutaj proszę ja ciebie bardzo. Bo już sobie generałowie moi tam dadzą radę. Pięknie. Wy strzelajcie w tych. Wy macie... A, wy też strzelajcie w tych. Niech będzie. Macie większe szanse, że kogoś ustrzelicie. Plus tą kawalerię to tam parę jednostek nic nie zmieni, jeśli padną.
你的无能 令人发笑。
住口！
Dobra, uciekł. To teraz tych. W tego jednego.
敌军仓皇逃窜，一群懦夫！
Pięknie. Teraz w tego. Przyjmij.
Zdążę na pewno? Powinienem zdążyć. Nie no, moje jednostki, złote jednostki, można by powiedzieć.
战斗会让你厌烦吗？
Nie no, tutaj taki mur jest, to odeprzeć każdą szarżę.
啊！住口！
Zero szans. Zhang He wygrywa. Już wygrał? Tak szybko? To easy. <laughs> No tak, on nawet życia nie stracił. To nieźle. Dobra, na szybko. Możecie w tych tutaj strzelać. Dobra, pięknie.
准备就绪，鼓起勇气，
Co, oni biegną na piechotę? Nie, normalnie biegną. To o co chodzi?
加快 速度，抓紧！
Szybko się wbijać.
敌军士兵正在溃逃。
Dobra, wal w tych kuszników z tyłu. Nie, łuczników, no. Dobra, walcie w tych.
尽 情厮杀！
Bij się w nich. Hyc. No i pięknie.
注意，
杀！
Dobra, walcie w tych.
长剑在手，
Dobra, i z powrotem się ustawiacie.
做好准备。
Dobra, wy ich dobijacie.
离胜利又近了一步。
准备好了，在！不要留情，
Pięknie. Teraz walcie w tych, albo...
快点！
Nie. Ta, wycofajcie się, niech się moi pobiją trochę.
快速度！
Nie, stójcie, gdzie wy idziecie? No gdzie wy idziecie? Spokój tam, spokój. Wal w tego.
顽强不屈！
Dobra, wycofaj się. O nie, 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 tylko nie to, tylko nie to! Nie! Pomóżcie mu! Szybko! Ruszać!
敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈！
Chyba sam swojego obiłem trochę. Dobra, Yuan Shao.
准备开战！
做好准备，速 速 前进！
A, on nie ma w ogóle tego. Dobra, to zostań z tyłu. O! Szarżuje! On się ten... Nie ogranicza. A, po swoich, dobra, pięknie. Pięknie. Po swoich idealnie, tak jak powinno to wyglądać.
离胜利又近了一步。
准备就绪！
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
时机已至，听命，片甲不留。
Dobra, wy stójcie. No i wy też już stoicie, dobra. Pięknie, tutaj się wszyscy na niego rzucili. No i super.
准备好了，
准备好了，扑灭敌军！
On go na spokojnie dobije. O! Dobra, odzyskaliśmy go.
鼓起勇气，
Nie wiem, czy oni gdzieś tutaj nie mają swojej wieży. Nieważne.
注意，
No, rozbita moja piechota. No to nieźle, tego się nie spodziewałem.
做好准备。挺住，敌将受首，贼众溃不成军。
No i pięknie.
赶快！
Haha, łatwo.
片甲不留。
Dobij jeszcze tego jednego. Już upadł, dobra, zdążysz dobiec do niego? Nie, nie zdążysz. No to wal w resztę, no. A! Padł! Kurde, czyli jednak była tam gdzieś wieża. A, dobra. Jeden to żadna strata. Ale OP umiejętność teraz dałem. Nikt go nie pokona. Nie no, szkoda, że mi tam pada, ale co tam? Jeden. Zawsze gość można odrobić. A może w ogóle nawet nie padł. Zobaczymy. Uwaga.
嗯，毫无疑问，
Przeżył. Dobra, pięknie. Straty 175. U nich straty 640. To. Dobra, strać.
不杀此等贼人，天下凶一统天下。
Wciel do armii resztki. Od razu muszę na nich ruszyć.
我们不会攻击你的。
Liu Kong. Kogo oni są wasalem? Oni mają dwóch wasali, ale oni są sojusznikami Królestwa Wu. Liu Kong. Racja, nie potrzebuję takiego wroga. Zwłaszcza, że jestem w trakcie podboju Królestwa Wei. Tylko czy to jest wystarczające? By nie, tego nie mogę.
Czego oni by chcieli? Autonomii. Całych moich pieniędzy teraz. 2200... Nie, nie, nie. I 40... Dobra, to już zrezygnuję z tej umowy, to już przesadzili trochę, anuluj. Liu Kong, o kurde. Minus 417. To nieźle. Wrogie nastawienie. No i dobra, bo oni mi wypowiedzą wojnę, a jak oni mi wypowiedzą wojnę, to Królestwo Wei mi wypowie wojnę.
此 次 会谈收 效 甚大。
No nie, Królestwo W, no. No tak, jeszcze ta królowa Zerong. Co <laughs> oni robią? <laughs> Resztkami, które rozwaliłem, atakują moje pełne jednostki. <laughs> Jeszcze on... Dobra, weź, proszę cię. Z czym do kogo? Kto pomyślał, że to może być nawet dobry pomysł? Jeszcze chcą atakować mojego tego, wasala, który ma wsparcie mojego generała. Z ciężkimi jednostkami. Dopiero co wybroniłem ten. Dopiero co wybroniłem miasto tymi jednostkami. Oczywiście, że rozpoczynaj bitwę. Jestem w 100% pewien, że to wygram. 99, bo kliknąłem szybki zapis. W nocy będziemy walczyć. Spoko, od tej strony idzie moja armia.
Następni! Zjawiły się kolejne posiłki wroga.
Dobra, jego armia jest gdzieś tutaj. Oni się tam dobrze zabunkrowali. Pięknie, kolejna armia. Okej. Są wszystkie jednostki, dobra. Gdzie oni są ustawieni? Bo w tą stronę będą te jednostki. Tutaj się rozstawcie. Na spokojnie. Trochę to zajmie. Moi generałowie przodem. Ostrzeliwuję pobliskich przeciwników, ale jak blisko.
Poczekaj, weź to przejmij. <laughs> Postrzelam sobie do nich. O, nie ma co. No i super. I przejąłem. Niech do nich strzelają. No, oni minimalnie muszą tutaj dotrzeć.
Zginął generał wroga!
Ale łatwo, dobra. No, ewidentnie MVP tego meczu jestem. <laughs> MVP meczu, MVP tej bitwy. Dobra, pooglądamy trochę, jak mój wasal walczy. Dobra. Ich przywódca walczy z ich generałem. No dobrze im idzie. Nie, no mają ciężką piechotę tutaj. Średnią piechotę z glewiami. No i są mocno uzbrojeni. Nie, no powinni mieć ogromne szanse. Nie powinni mieć szansy tego przegrać.
Spójrz! Wróg ucieka!
O, wróg im nawet ucieka. Proszę cię.
鼓起勇气，
To jest win-win.
时机已至，赶快杀呀！
Dobra, spróbujcie im tam trochę pomóc, bo widzę, że mają jakieś problemy.
在，
Spokojnie, jakby mój wasal przegrał, to od razu bym się wbił.
鼓起勇气，
A to ja sobie expika pobiorę trochę. Podatek od bitwy.
做好准备，
A weź na początku pobij tego jednego. No czy ty możesz?
进攻，片甲不留，尽情厮杀，跑起来，杀！
No ale czy ty możesz? No czy ty możesz? No. Dobra, weź.
挺住！
无论如何，我都要取你首级。
No i my.
大胆，竟敢对我口出狂言！杀！
Pięknie.
Oddział wroga ucieka!
No i super.
片甲不留！
准备就绪。
Dobra, i zwycięstwo. Pięknie.
开战！
Tak powinno być od początku. Dobra, spróbuję jeszcze dobić te jednostki. Żeby już nie sprawiały mi problemu.
准备就绪，
Dobra, nie ma co, wycofaj się.
加快 速度！
O, w tego sobie walnij.
Zginął generał wroga!
No i bardzo dobrze.
不能降，便当死。
杀光敌军！
To możesz sobie jeszcze... Albo nie, nie ma co. Wygrana to wygrana, szybko wygrana i do domu. To było szybkie. Dwóch generałów padło.
Strać ciel do armii.
传令下去，杀了 他们。
No i pięknie.